Mamy już rozstrzygnięcie przetargu na ulicę Inflancką, która za nami, jak wszyscy widzimy, nawet poza godzinami szczytu ruch bardzo duży. O stanie ulicy Inflanckiej nie musimy nikogo przekonywać, wystarczy zobaczyć, że ta ulica to już droga, której nie da się jakimś niewielkim remontem, zmianą nakładki, trzeba ją naprawdę przebudować. Okazało się po otwarciu ofert, że najniższa oferta wynosi czterdzieści milionów, natomiast najwyższa czterdzieści osiem. Oznacza to, że wplanowana w budżecie kwota trzydziestu milionów jest niewystarczająca, ale nie chcemy rezygnować z tej ulicy. Chcemy wnieść do Rady Miejskiej wniosek o to, aby zwiększyć kwotę niezbędną do realizacji tego odcinka. Dla nas jest to sprawa o tyle prestiżowa i o tyle istotna, że przecież jest to droga krajowa numer jeden, a więc coś, co komunikuje nasze miasto. Kawałek od tego miejsca, kiedy skręcimy w lewo, wyjeżdżamy na ulicę Strykowską, wyjeżdżamy w kierunku autostrady. W zmianach do studium komunikacyjnego ta droga jest drogą absolutnie kluczową i ona również w przyszłości ma przenosić znacznie większy ruch niż dzisiaj to Państwo obserwujecie. Przetarg po zabezpieczeniu środków może być rozstrzygnięty, budowa może się rozpocząć, mieszkańcy mogą mieć nową ulicę. Apel do pań i panów radnych, żebyśmy może w tym wypadku politykę odłożyli na bok, żebyśmy pomyśleli o tym, że bez względu na to, kto zasiądzie w nowym składzie Rady Miejskiej, bez względu na to, kto będzie odpowiadał za drogi w naszym mieście, z problemem ulicy Inflanckiej i tak się spotkać musi, więc załatwmy go teraz, zróbmy to, kiedy jesteśmy gotowi.
Cały czas następuje degradacja tej ulicy, dlatego jest bardzo istotne to, żeby nie tylko ją wyremontować, ale ze względu na ten bardzo wzmożony ruch, tak jak planujemy, rozbudować ją, ponieważ to jest rozbudowa o dodatkowe pasy ruchu na pewnym odcinku. Ja myślę, że to jest absolutnie konieczne i, i wymagane i to rzeczywiście nie ulega wątpliwości, że w takiej formie taka rozbudowa za niestety no, takie środki, jakie zostały skalkulowane, wykonana być musi. Oczywiście przy okazji tego remontu będziemy wykonywali ścieżki rowerowe, będą wykonywane chodniki, nowe zatoki postojowe, oczywiście zatoki autobusowe. To wszystko jest konieczne, żeby ta ulica miała no, taki standard naprawdę wysoki.